<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Jesteście? Hej, jesteście! Widzę Was! Mam nadzieję, że wy mnie też widzicie, ale co więcej, widzicie i słyszycie. Dzień dobry, moja mama, Basia, dzień dobry, dzień dobry, ale fajnie. Superancko dzisiaj, moi drodzy. Trening przedbiegowy. Zrobimy ćwiczenia rozgrzewające, zrobimy ćwiczenia, które dodadzą nam energii i spowodują, że my po prostu od razu zechcemy pójść biegać. Jeszcze momencik, czekamy na wszystkich. Jola, witaj Olu, Patryk jest, super, Iwonka. E, <laughs> ale Iwonka, jesteś bardzo miła. Pięknie z rana wyglądasz. <laughs> Ja zero makijażu, nic nie. No tak zarzuciłam sobie czapkę na głowę, żeby móc się tak, wiecie, trochę przed wami schować. Tutaj jeszcze ręce będą pracować. Fajnie, fajnie jesteście. Mam nadzieję, że jest pełna gotowość do ćwiczeń, dlatego nie ma na co czekać. Od razu zaczynamy. Taki delikatny truchcik w miejscu, żeby troszeczkę podnieść tętno. A ja wam opowiadam w ogóle też zobaczcie opis dzisiejszego naszego żelaznego poranka, na co wpływa bieganie albo mocny, dynamiczny spacer. Jak zobaczycie, jak poczytacie, to myślę, że wszyscy dzisiaj, a wiecie co jest dzisiaj? Dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio! Zechcecie wyjść na biegi, albo na marszobiegi, albo na dynamiczne marsze. Tak będzie? Jest! To bardzo, bardzo się cieszę. Dobra, cały czas delikatnie truchtamy. Dzisiaj jeszcze do treningu przyda nam się krzesło, bo trochę sobie pomachamy naszymi nogami, bo wiecie, co jest w bieganiu najważniejsze. Nogi, pośladki. I to jest najważniejsze, ale później też korpus. O to też musimy zadbać, o równowagę i przede wszystkim o stawy i więzadła, żeby nie było żadnych kontuzji. Ok, zatrzymujemy się i teraz będziemy łapać za kolano i zbliżać kolano do klatki piersiowej. Już tutaj łapiemy balans i równowagę, bo w bieganiu, wiecie, to są skoki na jedną nogę i tutaj ta równowaga, te mięśnie głębokie naszego core, naszego brzucha są mega, mega istotne. Czyli przyciągamy kolano do klatki piersiowej i uwaga, i teraz chwilę przytrzymujemy po to, żeby właśnie już złapać ten balans. A skoro wstrzymamy już to kolano, to rozgrzejmy nasze stawy skokowe, robiąc krążenia stopą w jedną stronę Hejka, widzę, że jesteście, że się pojawiacie, ale moi drodzy, teraz to już zaczynamy ćwiczyć, zaczynamy żelazny poranek. Wiecie, że teraz o porankach naszych nie mamy jakoś bardzo dużo czasu, więc musimy każdą minutę wykorzystać na maksa. Ok, cały czas stoimy i teraz wspięcie na palce, opuszczamy piętę i zmiana nogi. Łapiemy drugie kolano, przyciągamy do klatki piersiowej, prostujemy plecy. Nie ma tutaj żadnego zgarbienia, niczego takiego, tylko plecy cały czas wyprostowane, sylwetka już ładna. W bieganiu ta sylwetka też jest mega istotna. I robimy krążenia stopą, naszym stawem skokowym w jedną stronę, obszernie, nie boimy się tych ruchów i bach, bach, robimy to samo w drugą stronę. Wow! Mamy to? A jakże inaczej? Pewnie, że mamy. Dobra, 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 balans utrzymany i teraz uwaga, próbujemy wspiąć się na palce. Jest! I opuszczamy. I delikatny truchcik. I teraz ramiona przed sobą i skręty talii. Niech nasza talia też trochę popracuje. Niech upadajmy na kolana tak mięciutko, kolana cały czas lekko zgięte, żeby też tego nauczyć się podczas biegu. W przypadku jakiegoś złego stąpnięcia my musimy sobie poradzić, żeby od razu nie skręcić tego kolana, czy też kostki. Wow! Okej, mamy to? Chyba mamy. To teraz dalej będziemy ćwiczyć balans, robiąc jaskółkę. Czyli kolano do góry, to już ćwiczyliśmy. Przenosimy nogę do tyłu, tułów opuszczamy, tak żeby tułów i noga były w pozycji równoległej do podłoża. Chwilę utrzymujemy postawę, wracamy, unosimy kolano i bach, bach, to samo na drugą stronę. Kolano do góry, przenosimy nogę w tył. Ja się teraz na Was nie będę patrzeć, bo ja tą równowagę stracę. Tutaj patrzymy w dół, skupiamy się na tym ćwiczeniu, angażujemy mocno pośladki, angażujemy mięśnie brzucha i wracamy. I jeszcze po dwa takie powtórzenia na każdą nogę. A, tutaj musimy się trochę skupić, co? Ale do tego jesteśmy przyzwyczajeni. Kochani moi drodzy, powiedzcie mi, napiszcie, kto był wczoraj na live'ie, na YouTubie. Fajnie było, prawda? Wczoraj brzuszki popracowały, więc dzisiaj te ćwiczenia nie powinny być dla nas żadną większą trudnością. No chyba że dla mnie. <laughs> Zaraz wypadnę z tej pozycji. Dobra, trzymamy, mamy to. A, niech popracują poślady. Wracamy i ostatnie dwa powtórzenia. Kolano do góry, łapiemy balans, prawda? Możemy sobie tutaj troszeczkę pobalansować naszą górą. Noga, na której stoimy, jest delikatnie zgięta. Wysuwamy nogę do tyłu. A możemy ręce wy-, wystawić do przodu, żeby była taka piękna, ładna, wydłużona jaskółeczka. I wracamy, bach, bach. I druga strona, wow. Ostatni raz, już obiecuję, ostatni raz ta Nasza jaskółka. Trzymamy, trzymamy, utrzymujemy balans i jest. Mamy to. Teraz popracujemy trochę nad naszymi zginaczami bioder, żeby je przygotować do biegu, bo one bardzo mocno pracują. Zbliżamy do siebie e, goleń, łapiąc za kostkę właśnie i za łydkę, i za piszczel. Przybliżamy, podciągamy do góry kolano na zewnątrz i opuszczamy. I druga noga. I bach. Utrzymujemy parę sekund. Opuszczamy i z powrotem, moi drodzy. Tak wiecie, po pięć razy, delikatnie, łagodnie. Całe ciało musimy przygotować. Ja zaraz idę biegać, ale się cieszę. To, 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 to. A, wy też pewnie. Okej, to cały czas, wiecie, cały czas balansujemy. To są ćwiczenia na jednej nodze. Dobra, dobra, dobra. I ostatni. O, kto to do mnie przybiegł? Kto to do mnie przybiegł? Chodź, Roberto, chodź, będziemy razem ćwiczyć. Zwłaszcza, że teraz przed nami mamy fajne ćwiczenie. To jest mój mąż, Robert Żelazo w rzeczy samej. Wow, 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 wow. Brawa dla ciebie. No nie spodziewałam się, piąteczka.
Ćwiczymy, ćwiczymy, ćwiczymy.
Ćwiczymy, ćwiczymy. Dobra, wystawiamy prawą nogę do przodu, tylna zgięta i robimy takie krążenia, schylając się na wyprostowanych nogach i ramiona do góry. Hej, nie chowaj mi się. I druga noga. Ajajajajaj. Co to się u nas dzieje? Może zaraz jakieś znowu jacyś biegacze do nas przybiegną. Jak tam ci idzie, Roberto?
No tak. Podstawowy poziom.
No tak podstawowy poziom, ale to tak samo jak my wszyscy. Podstawowy poziom to jest dobry, ale my z każdym treningiem będziemy coraz lepsi. I noga do przodu, i takie ładne krążenie. Super, Robert, jeszcze dwa razy. I bach, a jak wam idzie, kochani? Na pewno bardzo dobrze. Okej, świetnie. Mamy to. To teraz jeszcze troszeczkę bioderka, krążenia biodrem w jedną stronę. Ja nie chcę tutaj naszej gwiazdy zasłaniać. Robert, dobrze, dobrze. I druga strona do przodu teraz, bioderko, mocno, mocno, mocno i zmieniamy nogę. Pamiętamy cały czas, żeby tułów był wyprostowany. Co ty, Robert, tak uciekłeś daleko, co?
Zaraz ci zniknę zupełnie.
Zaraz mi zniknie zupełnie, powiedział. A dlaczego? <laughs> Ja nie gryzę.
Ze wstydu.
<laughs> Ze wstydu. Jest wstyd, nie ma żadnego wstydu. Wstyd to jest nie ćwiczyć. O, największy. Jak tutaj mamy takie możliwości. Dobra, wzmocnimy troszeczkę nogi. Co ty na to? Robert?
Chodzę.
Robert na to, jak na lato. Aj! I robimy wypady do tyłu, czyli prawa noga w tył, e, lewa zgięta i od razu unieśmy ramiona, żeby się wyciągnąć do góry. I wracamy. I druga noga. Hop. I tak troszkę dynamiczniej. Wow. Aha, super. Mamy już fajnie mm, wyćwiczony balans, mamy już wydłużone ciało, mamy fajnie rozgrzane biodra, stawy skokowe. No teraz fajnie kolana rozgrzejemy. Nasze czworogłowe uda. Wow. Okej. Jeszcze cztery. Super.
Trzy, jest. I dwa, hopa. I jeden. Zostań, Robert, w takim wypadzie. Tylna noga doprostowana, ramiona do góry. Ok, i robimy skręt w stronę nogi zgiętej, żeby jeszcze trochę korpusem naszym popracować.
To u mnie odwrotnie będzie.
Odwrotnie, ok, mamy inną nogę z przodu. Ok, trzymamy, trzymamy pozycję parę chwil. Z wdechem ramiona do góry, opuść biodra jak najniżej, żeby tutaj wszystko się ładnie rozciągnęło. Wyciągnij ramiona, żeby boki tułowia po prostu poleciały w kosmos. I bach, podnosimy się i zmieniamy nogę. Wypad drugą, ja mam teraz prawą z przodu, Roberto lewą. Nie ma znaczenia. Wdech, ramiona do góry, wyciągamy się, wydłużamy i robimy skręt w, w stronę nogi zgiętej. Aha, wyciągamy ramię do tyłu, drugie do przodu i tak sobie chwilę trwamy w pozycji, co też nasze ciało bardzo lubi, prawda, Robert?
Uwielbiam to.
Nasze ciało, tak Robert stwierdził, że uwielbia. I to jest prawda, z wdechem <laughs> ramiona do góry. Jest, okej, superancko. Niziutko biodra, jeszcze, jeszcze chwilkę, jeszcze niżej i podnosimy się. Okej, dobra, moi drodzy, ja powiedziałam, że będzie nam potrzebne krzesło. My tutaj mamy barierkę i nie zawahamy się jej użyć. Pozwolę sobie troszeczkę przestawić. E, moja mama pisze, że Robert, bardzo miło Cię widzieć, ale to e, pięknie ćwiczysz, więc chodź, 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 tutaj będziemy ćwiczyć dalej. Łapiemy się e, za krzesło albo za barierkę, chyba widać, i robimy wymachy nogi do boku. Jedna, druga. Bok, bok. No tutaj też przygotujemy nasze biodra. Tak, trzeba uważać, jak ćwiczymy z kimś, żeby się nie kopnąć, bo ta noga tak jak idzie zamachem, to może zrobić tam jakąś krzywdę. Trzy i dwa i jeden. Odwracamy się bokiem, cały czas ta sama noga i wymach przód i tył. I tutaj miękko na stopie, na której stoimy. Oczywiście na te ćwiczenia można robić bez podporu albo jakiejś tam ściany, ale to wtedy będzie dużo trudniejsze, bo tutaj chodzi bardziej o to rozgrzanie całej nogi. Trzy i dwa i jeden. I co? Zmieniamy stronę? Zmieniamy stronę. A jasne, jakby inaczej. Dobra, lecimy dalej. Druga noga, najpierw do boku. Bok. O tak, płaszczyzna czołowa, yo. Jest, mamy to co? I wymachy nogą. I fajnie, będziemy tak przygotowani do tego biegania, że nie zostanie nam nic innego, jak po prostu ruszyć przed siebie. I trzy, i dwa, i jeden, i bach. Druga strona, to znaczy e, druga płaszczyzna, strzałkowa, przód, tył, przód, tył. Wow, jest. I trzy, i dwa, i jeden. Świetnie, o to właśnie chodzi. I jeszcze rozgrzejemy, rozciągniemy troszkę nasze Czwóreczki, oczywiście. I teraz przyciągniemy piętę do pośladka, ale na razie jej nie, nie łapiemy od razu. Niech trochę popracuje ta noga. I dopiero na koniec ćwiczenia łapiemy za kostkę, delikatnie dociskamy piętę do pośladka, kolana obok siebie. Nie ma żadnego wystawiania jednego drugiego i puszczamy. I to samo druga noga. Na razie podnosimy. Znowu łapiemy ten nasz balansik. Chwytamy za kostkę. Super, Robert. O to właśnie chodzi. I puszczamy. I jeszcze raz. Jedna noga. Podnosimy. Łapiemy balans. Kolana obok siebie. Teraz chwyt za kosteczkę. Yo, yo. Mamy to. Puszczamy. I druga strona. Haha. Jak tam balansik? U mnie średnio. O, Robert, <laughs> rewelacyjnie. Super. Łapiemy za kostkę.
Jasne.
No tak, oczywiście. Możemy podnieść ramię. I ciach, ciach, ciach. Mamy to! Mamy to! Dobra, to teraz na zakończenie jeszcze taki delikatny truchcik, żeby wiecie, żeby zobaczyć, że kolana, biodra, nasz korpus, że wszystko jest przygotowane do biegu i tak z takim przygotowanym ciałem, który teraz mamy, możemy ruszyć gdzie? W siną dal, w siną dal. No to chodź, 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 Robert, tutaj pobiegniemy troszeczkę, troszeczkę, niedaleko. <laughs> Ale e, to nie jest cały trening. Ile dzisiaj zrobimy, Robert? Z dyszkę?
Dyszka będzie, tak?
Dyszka pęknie dzisiaj. I to jest taki fajny dystans, ale jak nawet u Was pęknie jedyneczka, dwójeczka, piąteczka, każdy dystans jest dobry. Ważne, żeby się ruszać, bo często jest tak, że jak zaczynamy e, ćwiczyć, zaczynamy, na przykład rozkładamy matę z przygotowaniem na to, że zrobimy dziesięć minut albo pięć minut, to często te chęci na nas napływają i zamiast dziesięciominutowego treningu kończy się na przykład na godzinie. I podobnie jest z bieganiem, dlatego najważniejsze wystartować z treningiem, a później i dać się ponieść. Nie trzymać się kurczowo czasu, dystansów i prędkości, jakie osiągamy, tylko właśnie ten flow, ta, ta radość, to, to wszystko, co się dzieje w trakcie ćwiczeń. Zresztą wy tutaj, ja widzę, że tu są starzy wyjadacze i wy doskonale wiecie, co się dzieje podczas ćwiczeń i pewnie nieraz wam się to zdarzyło. Ja pozwolę sobie poczytać wasze super piękne komentarze. Ajajaj, dużo nas, dużo, fajosko. Beatka, Ania, Asia, Iwonka, Ula. Jesteśmy z pozytywną energią. Tutaj nie ma innej energii, tu się tylko znajdzie energię pozytywną, zwłaszcza jak <laughs> przed nami piątek, piątunio. Pogoda jest ładna, nie jest jeszcze za bardzo ciepło, ale Ma dzisiaj wyjść słoneczko i będzie bardzo, bardzo, bardzo fajnie. E, kogo my tutaj jeszcze mamy? Donata, Justyna, witajcie wszyscy. Tadeusz, Ula, jeszcze piję kawę, dołączę później. Okej, Ula, to picie kawy jest zrozumiałe, ale na szczęście wszystko zapiszemy i będzie można, e, bo będzie można tę kawę sobie e, dokończyć na spokojnie. Radek Kadłubowski, Robert Żelazo mistrzem Polski. A jak? Męska solidarność, no nie? A Radek, Radek Kadłubowski to jest mój brat rodzony. Mój brat rodzony i on bardzo wspiera swojego szwagra. <laughs> Ma wyjście? Nie ma. A jeszcze, a Radek, a, ten, a, a twoja siostra to nie jest mistrzynią Polski? Proszę tutaj szybciutko zripostować na komentarzu. Kasia, piąteczkowe wyzwanie i jest moc, jest moc. Kasia, nasza żelazna dziewczyna z Zielonki, rewelacja. Wiesława, halo, halo, witam. Patryk, wczorajszy live był super, to bardzo się cieszę. Na live wczoraj fajny. Ajajaj, super, bardzo się cieszę. E, moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze piątkowe spotkanie. Pamiętajcie, żeby być aktywnym przez cały weekend. My już z Roberto e, uderzamy dalej na nasze ścieżki biegowe. Wam życzymy dużo radości, aktywności i pogody ducha, żeby zawsze było bardzo pozytywnie. E, widzimy się oczywiście. Ja jestem cały czas na Facebooku, na Instagramie, wiecie gdzie mnie szukać i, i będziemy się wspólnie motywować przez cały weekend. Życzę Wam udanego, aktywnego weekendu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, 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 pa. <laughs>